I dzisiaj chcielibyśmy wspólnie podsumować ten ponad rok pracy, ale też właśnie mówimy o finale, cieszyć się wspólnie naszą pracą, mieć okazję do tego, żeby się spotkać, przyjrzeć się dokładniej, co komu się udało, ale też rozmawiać o tym, jakie jeszcze pytania stawiamy sobie i jakich odpowiedzi szukamy na pytania dotyczące tego, co możemy zrobić, żeby samorząd uczniowski w Warszawie działał coraz lepiej.
Samorządy uczniowskie to jest właśnie to, co może sprawić, że ta szkoła będzie dla Was i że Wy będziecie za nią odpowiedzialni, a my będziemy razem z Wami dbać o to, żeby rzeczywiście to było miejsce, które Wy lubicie, które jest dla Was i które sprawi, że wyjdziecie stamtąd mądrzejsi i gotowi do dorosłego życia.
Szkoła może uczyć o samorządności, że ona jest ważna, <clears throat> ale jak poprzestanie na nauczaniu, to najlepszy nauczyciel W O S u też niewiele zdziała, jeśli sama szkoła nie jest wzorem samorządności, demokratycznej instytucji, społeczności, gdzie ma się możliwość wyrażenia głosu, wpływu. <clears throat> No a jeszcze lepiej, jak to szkoła da jakąś możliwość nabywania tego doświadczenia obywatelskiego i się młodzi ludzie czują jako współwłaściciele, współdecydenci, tam gdzie oczywiście pozwala na to prawo, gdzie to jest możliwe.
Na początku roku szkolnego wszystkie samorządy tworzą regulaminy. My zaczęliśmy od debaty, od konsultacji, szkolnej konsultacji regulaminu samorządu uczniów. To była debata w formie World Cafe.
To tutaj możecie zobaczyć jeden z naszych projektów, który robiliśmy. Jest to sznur życzeń naszych uczniów. Został on zorganizowany na jednych z naszych schodów. Jesteśmy bardzo dużą szkołą, bo w klasach cztery osiem mamy ponad osiemset osób, więc yy, naprawdę nasi uczniowie są bardzo kreatywni, mieli bardzo dużo fajnych pomysłów.
My jako samorząd spotykamy się w, w styczniu, żeby ustalić wstępny plan naszych działań na cały rok. Najczęściej mamy około dwa działania w miesiącu, nie wszystko się udaje, natomiast staramy się działać zgodnie z tym kalendarzem i dopinać wszystkie nasze, nasze cele, które sobie tam postawiliśmy.
Przystępując do projektu, chcieliśmy dokonać realnych zmian w naszej szkole, ważnych dla uczniów. Dlatego przeprowadziliśmy diagnozę potrzeb uczniów, na jej podstawie opracowaliśmy plan działania. Zrobiliśmy kącik wymiany książek. Pomalowana szafka mieści się na drugim piętrze, a od września będą tam także pufy zakupione przez Radę Rodziców.
Na zebraniach omawiamy i ustalamy potrzeby uczniów, szkoły oraz aktualne sprawy. Dzięki angażowaniu się pani dyrektor w życie szkoły samorząd, na, nasz samorząd oraz społeczność dynamicznie się rozwija.